Który myślę ześle błogie, chciałem powiedzieć błogie błogosławieństwo, ale to bez sensu, prawda? Więc może po prostu się zamknę i przestanę żartować. I po prostu pożyczę obu graczom GL, HF, 5 <clears throat> sekund do rozpoczęcia drugiej gry. Druzlil kontra Wojak, TVT na Steppes of War. Bardzo mała mapa, bardzo techniczna, jeśli chodzi o Terana mapa. Zobaczymy, wizja, jeśli chodzi o Terana na tej mapie jest krytycznym, można powiedzieć, aspektem gry. Wojak jako niebieski Teran w lewym dolnym rogu, Druzil w prawym górnym. Tak jak mówiłem, mamy tutaj oczywiście klif na mainie, klif na naturalu, mamy tutaj klify z tej strony, klify tu, klify tam. Naprawdę tyle klifów, że wszyscy samobójcy świata chyba po prostu by nie zdołali ich wszystkich wykorzystać. Więc może być to naprawdę bardzo techniczna gra, podczas gdy ja zaczynam seplenić z cuksem w gębie. Najmocniej was przepraszam, ale po prostu dosyć, dosyć mocno mi już to gardło boli, a wspomniałem jeszcze, zanim zaczęliśmy stream, że jestem dosyć chory. Nie przeszkadza mi to oczywiście, nie przeszkadza mi to oczywiście po prostu streamować tych gier, ponieważ wszyscy chcieliby po prostu zobaczyć, co się tu będzie działo. No i mam nadzieję, że będzie się działo jak najwięcej. Pierwsza gra była dosyć dużym pokazem tutaj harasu. Druzil bardzo ładnie harasował swojego przeciwnika. Najpierw Heliony, później Banshee. Wojak nie miał nic do powiedzenia, jeśli chodzi o tą grę. Zobaczymy, w jaki sposób odpowie tutaj swojemu przeciwnikowi. Druzil musi wygrać jedynie raz, podczas gdy Wojak oczywiście dwie wygrane dzielą go od finału. I są to wygrane, które musi zdobyć tu i teraz. Steppes of War. Jakże trudna technicznie mapa. Według mnie, no według mnie jedyną trudniejszą technicznie mapą jest oczywiście Kulas Ravine, która jest po prostu siedliskiem teranów. Tą mapę musiał tworzyć ktoś, kto kochał teranów. W każdym razie baraki są już gotowe. Widzimy tutaj także pierwszą dosyć szybką rafinerię. Zastanawiam się, czy nie będziemy tutaj widzieć Reaperów, ponieważ obaj gracze budują swoje rafinerie dosyć szybko. Chociaż może być to także wysoka rafineria, przepraszam bardzo, bardzo szybka rafineria, która będzie miała na celu zbudowanie bardzo szybkiej fabryki. Tymczasem widzimy tutaj Techlab, więc może być na rzeczy Reaper Rush. Jeśli chodzi o Wojaka, zobaczymy tutaj, jak odpowie na to Druzil. Druzil buduje swojego pierwszego marina. No i zobaczymy tutaj Druzil jak na razie nie jest chyba w stanie powiedzieć, co robi jego przeciwnik. Czy będzie tutaj? Nie! Widzimy tutaj pierwszego Marudera budowanego bardzo, bardzo szybko. Czy będzie budowany Concussive Shells? 50 gazu zaraz będzie tutaj na koncie tutaj Wojaka. Na razie nie widać, żeby robił z tym cokolwiek. Nie widać także tutaj większej ilości baraków, ani nic takiego. Może się okazać, że będzie decydował się na fabrykę. Tymczasem to Druzil decyduje się na dosyć szybką fabrykę. No i zobaczymy, Wojak, na razie jego plan gry jest dosyć taki osłonięty mgłą niepewności tutaj. Nie jestem w stanie za bardzo powiedzieć, na co będzie się decydował. Może tutaj będzie budował pierwszą fabrykę. Tutaj ma już 100 miny, 100 gazu. Chyba będzie miało to miejsce dokładnie teraz. Nie! Wow! Przepraszam bardzo, Wojak, czemu nie robisz tego? O co cię proszę? Drugie baraki są już budowane, no i 129 gazu to jest naprawdę ogromna ilość. Zastanawiam się, na co Wojak będzie się tutaj decydował. Podczas gdy fabryka Druzdila jest prawie skończona i oczywiście budują tutaj dosyć dużą ilość marinów. 4 mariny kontra marudery, no to nie powinno być absolutnie żadnego kłopotu Wojaka, żeby wytrzymał ten atak. Druzil tymczasem podbiega tutaj pod rampę. Zebrał tutaj ten marin, jeden granat na twarz, no i niestety już bez oka będzie musiał wrócić do mamusi w command centrze. Tymczasem Druzil build 111. Wojak tymczasem buduje tutaj kolejne baraki. No nie widzę tutaj, żeby budował cokolwiek innego. Jak na razie bardzo mała ilość budynków produkcyjnych. I buduje tutaj Heliona. Te Heliony nie będą zbyt skuteczne przeciwko Maruderom, a zastanawiam się, czy nie będzie tutaj ich większa ilość. Drugi Techlab jest właśnie budowany, więc może się okazać, że po prostu Wojak zdecyduje się zniszczyć swojego przeciwnika ogromną ilością Maruderów, których będzie tutaj Steam za około minutę gotowy, więc może być to racją, że Wojak będzie po prostu starał się zniszczyć swojego przeciwnika za pomocą takiego timing pusha tymi maruderami. Mamy tutaj już Techlab, ale w tym momencie chyba będzie decydował się na zmianę to ze Starportem. Będziemy tutaj widzieć bardzo szybkie Banshee. Czy widzimy tutaj jakikolwiek Engineering Bay albo coś takiego? Nie ma tutaj żadnej jednostki, która by strzelała w powietrze. Wojak musi zbudować jakiekolwiek jednostki, które strzelają w powietrze. No i zobaczymy, jeśli obaj gracze nie zdecydują się na adekwatną obronę, możemy być tutaj świadkami wymiany baz. A to może być dosyć ciekawa gra. Zobaczymy, na co zdecydują się obaj gracze. Banshee jest już budowana, nie widzimy tutaj Cloaka, chociaż ma odpowiednią ilość gazu, żeby go zbudować. Przepraszam, zacząć wymyślać. Fabryka w tym momencie, w którym Druzil skanuje, to Wojak po prostu stawia na środku tego skana fabrykę. No i w tym momencie Stimpack jest skończony i będziemy widzieć tutaj, będziemy świadkami agresji. Supply'e są awaryjnie tutaj stawiane. 9 marinów kontra 8 maruderów. No nie sądzę, żeby to był zbyt dobry pomysł, pomimo tego nawet, że jest tutaj bunkier i kluczowym aspektem tej obrony będzie ten Banshee. W momencie, w którym Wojak zobaczy tego Banshee, to będzie ups, co tu się dzieje? Ale nawet nie będzie starał się tutaj tym Banshee bronić. W tym momencie Druzil po prostu zniszczy ten bunkier tak, jakby nie było tutaj nic w zasadzie. Steam tutaj i 4 tylko marudery zostały. Spokojnie chyba, chociaż nie mam zbytniego pojęcia tutaj, dwa marudery tylko zostały tutaj. I wow, Wojak szybko GG Druzlil, wyzgrawszy tą grę właśnie naprawdę bardzo szybko, przechodzi tutaj do finału. Wow, cóż za świetny, można powiedzieć, na taki all-in Wojaka, który niestety no nie był zbyt, zbyt udany tutaj ten.